Niemcy zrobili z nas wysypisko elektrośmieci, a do tego nasze polskie firmy pod przykrywką programu Czyste Powietrze naciągają osoby w trudnej sytuacji materialnej.
Jeśli sprzedajesz towar, który rynkowo warty jest 30, a ty bierzesz za niego 60, to liczę, że możemy nazwać to żerowaniem na czyjejś naiwności.
Przez takie zagrywki popadają w długi, co sprawia, że są na skraju ubóstwa. Bo przecież komu wyda się dziwne zamontowanie zwykłych drzwi, które chyba były wykute w skale przez samego Tora, bo kosztowały kilkadziesiąt tysięcy złotych. Kto bogatemu zabroni, a może powinienem powiedzieć, kto biednego nie oskubie. Zainteresowanych nie brakuje, bo przez luki prawne można zgarnąć kolosalne pieniądze, grając nieczysto.
Nie mam ogrzewania, wzięli pieniądze zaliczkę, czekają na drugą transzę, a pieniędzy nie mam. Ja nie wiem, pójdę siedzieć może.
Tutaj masz wynagrodzenia handlowców w skali rocznej.
Dobrze widzę 1 600 000?
Tak, no.
To miał być koniec ze szkodliwymi dla powietrza kopciuchami. Koniec z udręką seniorów, którzy po kilka razy dziennie zimą zmuszeni są do wycieńczających spacerów z ciężkimi wiadrami, aby nakarmić opałem te relikty przeszłości. Plan był de facto prosty: niższe rachunki, wyższy komfort życia. Część modernizacji funduje państwo z Unią pod rękę, możliwa jest pełna refundacja w przypadku najuboższych. Brzmi wspaniale, ale to właśnie oni pozostawieni zostali z długami bez odpowiednich instalacji, za to z niemieckimi odpadami fotowoltaicznymi. Jak to się stało, że rządowy program mający służyć nam wszystkim, a szczególnie najuboższym, dał pole, by oszukać Polaków na bagatela 600 milionów złotych? Czy w Polsce nawet czyste powietrze nie obejdzie się bez brudnych zagrywek? Was, moi drodzy, oczywiście zapraszam do subskrypcji na kanale Globuzz, by być na czasie. Pamiętajcie, żeby zadzwonić z dzwoneczkiem, dzięki temu nie ominą Was najnowsze publikacje. Czyste Powietrze to pierwszy ogólnopolski program dopłat do wymiany starych pieców i docieplenia domów jednorodzinnych. Celem programu jest walka ze smogiem. Walka ze smogiem to jedno, ale możliwość modernizacji i ogrzewania, ocieplenie budynku czy wymiana drzwi i okien to świetne rozwiązanie, by realnie podnieść komfort życia w domu, ale też obniżyć rachunki. W zależności od zarobków na członka rodziny pokryte będzie 40, 70 lub nawet 100% całej inwestycji. Nie jest zaskoczeniem więc, że program zdobył dużą popularność. Od 19 września 2018 roku do zeszłego miesiąca złożono 1 040 000 wniosków. I gdy wydawało się, że wszystko idzie jak po maśle, początek 2024 roku przyniósł niepokojące informacje. Zaczęto sprawdzać wykonane inwestycje. Wynik? Nieprawidłowość w 12% umów, a mówimy tutaj tylko o kilku tysiącach sprawdzonych na tle wieluset tysięcy wykonanych inwestycji. Jednak ta informacja nie odbiła się dużym echem w opinii publicznej w tamtym momencie. Stało się to dopiero wtedy.
Rozpoczyna się chwilowe Zawieszenie przyjmowania wniosków.
Narodowy Fundusz Ochrony Środowiska i Gospodarki Wodnej, sprawujący pieczę nad realizacją projektu, zatrzymał ten rozpędzony pociąg inwestycji. I to nie tak z miękkim lądowaniem na peronie. Pociągnęli za hamulec awaryjny tak mocno, aż wszystkich zwaliło z nóg. Pod koniec listopada 2024 roku fundusz ogłosił wstrzymanie przyjmowania nowych wniosków. Celem przerwy ma być modernizacja programu i zwiększenie bezpieczeństwa beneficjentów, wobec których nadużycia pokazały wcześniejsze kontrole. Decyzja spotyka się z dużą krytyką i pada wiele pytań. Czemu to wszystko stało się bez najmniejszej zapowiedzi? Co dalej z programem, a przede wszystkim co z tymi, którzy zrobili już modernizację, a jeszcze nie złożyli wniosku? Na tego typu pytania nie pomagały odpowiedzi, bo tak.
A nie byłoby lepiej, gdyby NFOŚ uprzedził, że no nie wiem, wnioski będzie można składać do tego i tego dnia, no po prostu zostało wyłączone to z dnia na dzień.
Taka była decyzja Zarządu Narodowego Funduszu. Miała ona konkretne powody, dla której tak zrobili, właśnie dlatego, że by uniknąć niepotrzebnej dyskusji, która często temu programowi dotyczy.
Ale dopiero reportaże ukazujące się w kolejnych miesiącach unaoczniły prawdziwy powód wstrzymania programu oraz jego patologię.
Zadzwonił do mnie, czy mógłby przyjechać, porozmawiać na temat pompy ciepła. I tak usilnie przekonywał. Kredyt, ja wszystko załatwię, tylko się zgodzić. No. Ja mówię, ale tak, ja nie mam dochodów. No, mówi, dobra, my załatwimy wszystko.
Do prokuratury zaczynają spływać zawiadomienia o popełnieniu przestępstwa. Do polskich domów program Czyste Powietrze ściągnął plagę oszustów. Dlatego warto odpowiedzialnie podchodzić do inwestycji. Możecie rozważyć rachunek emerytalny IKE w XTB, który da Wam możliwość zwolnienia z podatku 19% od zysków kapitałowych. Więcej w linku w opisie filmu. Skromny dom w niewielkiej mieścinie zamieszkuje para seniorów. Pewnego dnia do ich drzwi puka przemiła kobieta, przedstawicielka firmy wykonującej prace termomodernizacyjne na koszt rządowego programu, o którym ciężko było nie usłyszeć przez wszechobecną kampanię informacyjną w gazetach, radio czy telewizji. Nasza para bohaterów nie zna szczegółów działania programu, ale sympatyczna pani z przyjemnością wszystko wyjaśni. Wpuszczają ją do domu, a ona roztacza wspaniałe wizje o tym, jak to przestarzały piec zostanie wymieniony na nowy, wstawione zostaną nowe okna i drzwi. Mają Państwo ogródek? Wspaniale, wstawimy tam panele fotowoltaiczne. Niezależność energetyczna, niskie rachunki, a to wszystko na wyciągnięcie ręki z długopisem, bo wystarczy jeden podpis, a to wszystko zostanie pokryte z programu Czyste Powietrze. Za darmo to najuczciwsza cena, więc tylko głupi by nie wziął, prawda? Lecz tak naprawdę miłej pani bynajmniej nie zależy na realizacji programu, a tym bardziej na czystym powietrzu. Jest to wyrachowana domokrążczyni, która dzięki podpisowi zdobywa pełnomocnictwo na wystąpienie o rządowe środki w imieniu beneficjentów.
Robię wszystko, aby ten klient mnie uwielbiał. Nie lubił, uwielbiał. Relacje, które nawiązuję z klientem, są po to, aby on mi zaufał.
Jeżeli ten klient mi zaufa, to on już jest mój.
W najlepszym przypadku trafienia na oszustów realizowali oni obiecaną modernizację bez wcześniejszego rekonesansu, montując za małe albo za duże piece. Montowali najzwyklejsze drzwi i okna, fakturując je na kilkadziesiąt tysięcy złotych. W najgorszym oszuści pobierali nasze pieniądze z rządowego programu i zamykali firmę. No i teraz szukaj wiatru w polu. Umożliwiała to luka w regulaminie programu, która mimo przekazania środków prosto do firmy występującej w imieniu beneficjentów, to na beneficjentach właśnie pozostawia pełną odpowiedzialność za pozyskane pieniądze i przeprowadzenie modernizacji według wytycznych. Jeśli tak się nie stało, to ofiary oszustw są zobligowane do zwrotu całej kwoty inwestycji, która, umówmy się, nie była mała. Żebyśmy się dobrze zrozumieli. Firma w twoim imieniu występuje po środki. Dostaje je, ale zamiast wykonać remont w twoim domu, postanawia całą tą kasę zgarnąć dla siebie i zawinąć biznes. A ty zostajesz z długami i musisz oddać co do grosza, mimo tego, że nawet nie było ci dane zobaczyć tych pieniędzy na oczy. I ja mam pytanie, dlaczego takie sytuacje miały miejsce i to jeszcze przez tak długi czas?
To są osoby w podeszłym wieku, obiecuje im się góry na wierzbie, że ten sprzęt, który dostaną, jest znakomitej jakości, że energia elektryczna, która będzie wykorzystywana, spełni wszystkie wymagania i tak naprawdę nie będą musieli płacić za nic. Tak jest im to wmawiane.
Czyste powietrze? Raczej czysta lichwa, a Bogu ducha winni ludzie zwabieni piękną ulotką czy szyderczym uśmiechem domokrążczyni podpisują dokumenty, które magicznie mają zmienić ich życie. Problem w tym, że nie na te z czystym powietrzem, a z ołowianą kulą u nogi. I tak oto tysiące domów zostało ze słabej jakości sprzętem, spartaczoną lub przerwaną robotą i dużo większymi rachunkami przez nieoptymalne rozwiązania. Skazani na zimę nawet bez swojego, starego pieca, bez niczego, za to z długami, które będą spłacać wiele lat, o ile w ogóle je spłacą. Na dzisiaj dane wskazują około 600 milionów złotych wyłudzonych publicznych pieniędzy właśnie w ten sposób. Jeśli ktoś z Was zna historię albo sam był poddany działaniu oszustów, dajcie znać w komentarzu, by przestrzec innych. I mam wrażenie, że znów, tak jak sprzed laty w przypadku Amber Gold, o którym swoją drogą znajdziecie również materiał na naszym kanale, tego typu sytuacje karmione są brakiem wiedzy obywateli. Wiele razy słyszeliśmy doniesienia o handlarzach magicznych zdrowych garnków, leczniczych kołder albo jeszcze innego badziewia, które bez skrupułów było wpychane starszym osobom.
Śpiąc w naszej pościeli będziecie mieli nie mniejszy komfort cieplny, jak na przykład ludzie gór, ludzie pustyni. Latem pięknie chłodzi, zimą cudownie ogrzewa.
Ale jakby było za mało krętactw, w 2020 roku program Czyste Powietrze do swojej oferty dodał również fotowoltaikę. A dopiero 2 miesiące temu reportaż Superwizjera ujawnił nieuczciwy proceder, który trwał od lat.
Do Polski napływają stare niemieckie panele, które zamiast do utylizacji w Niemczech po 20 latach pracy przyjeżdżają do naszego kraju i są sprzedawane za naprawdę minimalne stawki. W ten sposób niemieccy przedsiębiorcy pozbywają się problemu.
Część z Was zapewne pamięta złote czasy handlarzy samochodów, w szczególności tych sprowadzanych z Niemiec.
To właśnie wtedy powstało jedno z naszych nowoczesnych przysłów: Niemiec płakał jak sprzedawał. Trochę szpachli, delikatna korekta przebiegu i już E46, którym Niemka jeździła co niedzielę do kościoła, w Polsce schodzi za niezłą sumkę. Sporo lat upłynęło i kompleksów względem Zachodu mamy coraz mniej, a to nam coraz więcej można zazdrościć, ale niestety pewne historie wciąż zataczają koło. Reporterzy ujawniają, że Polacy są zalewani szrotem z Niemiec. Panele, które zdemontowano u naszych sąsiadów, powinny trafić do utylizacji, są przewożone do Polski, przecierane z kurzu i montowane ponownie.
Dzisiaj miałem klienta, jeszcze 500 sztuk wziął.
500 sztuk.
No, a to oni tam tirami. Parę tirów to ja poszło bezpośrednio, nie?
Jasne.
Brak jakichkolwiek obowiązków informacyjnych i odpowiedniego oznaczenia paneli pozostawiło polskie gospodarstwa bezbronne i z mocno już wysłużonymi instalacjami.
Widzisz, patrz, oni nigdzie nie mają żaden, ani jeden.
Tych tabliczek znamionowych.
Takie panele to było, ale to jest...
A to z czego to wynika?
To są chińskie, nie?
Nie dziwne więc, że po chwili pojawiały się awarie albo ich efektywność była podobna do tych, które zostały wciśnięte na balkon w bloku, czyli mniej więcej taka, aby zasilić lampkę pod kuchennym okapem. A najciekawsze w tej całej historii jest to, że Niemcy w sprytny dość sposób pozbyli się problemu, ponieważ utylizacja paneli fotowoltaicznych do najprostszych i najtańszych nie należy.
No to kazał nam to utylizować, no to jak mamy utylizować, no to Polak to kupi po prostu.
Bo to nie jest jako odpad, prawda?
Nie.
To jest normalnie do renowacji.
Do renowacji.
No bo po co grabić liście i wyrzucić je do kosza, skoro można do sąsiada za płot? Kto w takim razie zutylizuje te panele? My, Polacy. Tylko tutaj pojawia się mały problem. No bo co robi Polak, który w Niemczech prowadzi firmę montującą panele fotowoltaiczne? Trzeba przyznać, że Niemcy w tę technologię pozyskiwania energii poszli już wiele lat temu, dlatego wielu z nich wymienia stare na nowe. Jest to tak zwana usługa repowering, czyli zabieramy twoje stare panele, doliczamy kilka euro za utylizację i montujemy nowe. No i po sprawie, prawda? W świetle obowiązującej w Polsce ustawy o zużytym sprzęcie elektrycznym i elektronicznym, import z zagranicy wymaga ścisłego przestrzegania zasad udokumentowanego przekazywania i recyklingu tych odpadów. Tymczasem nasz kraj staje się odbiorcą starych paneli i innego sprzętu wysyłanego z Niemiec, które mimo surowych regulacji borykają się z nieuczciwą szarą strefą eksportu odpadów. Wypadkową takich sytuacji jest fakt, że Polska może znaleźć się w miejscu, gdzie wyrzucamy więcej paneli niż jesteśmy w stanie zutylizować, a arsen, kadm czy ołów nie są zbyt dobre dla naszej ziemi.
Zwali się nam za 5 lat paneli na głowę, nie będzie miał kto ich przetwarzać.
Bo jeszcze nie
Będzie się zakopywało.
No ale jak widać, nie wszyscy mają to na uwadze. Nie wiem, czy wiecie, ale instalacja fotowoltaiczna potrafi się też zapalić. Nie jest to co prawda częste zjawisko, ale w szczególności ta zbudowana przez firmę Krzak na komponentach niewiadomego pochodzenia aż prosi się o problem. Bo jak podają badania Łukasza Bednarczyka na przestrzeni lat 2018-2021, błędy montażowe i wady komponentów łącznie odpowiadają za około 50% wszystkich pożarów instalacji fotowoltaicznych.
Rok 2025 to pozytywny obrót w sprawie beneficjentów programu Czyste Powietrze. W końcu ktoś zauważył w tej całej historii niedociągnięcia i to bardzo delikatnie mówiąc. Przerwa w programie trwała od 28 listopada 2024 roku i zakończyła się w kwietniu 2025, a to zaowocowało nowymi przepisami mającymi na celu ochronę beneficjentów. I całe szczęście. Pojawia się iskierka nadziei. Przede wszystkim środki mają być zawsze wypłacane beneficjentom na specjalnie utworzone konto, co pozwala kontrolować, czy są one wydawane zgodnie z programem i zabezpiecza przed przekazaniem w niepowołane ręce. Został również wprowadzony obowiązkowy audyt, który sprawdzi, czy przeprowadzona modernizacja jest optymalna dla gospodarstwa oraz nie pozwoli na wstawienie drzwi za 40 tysięcy złotych. No za 40 koła to już drinki powinny te drzwi robić, same się otwierać, zamykać, wietrzyć, nie wpuszczać złodziei. Wszystko powinny te drzwi robić za taką cenę. Należy też przyjrzeć się słusznym głosom krytyki nagłego zatrzymania programu. Przerwanie nastąpiło w szczycie sezonu grzewczego, kiedy zapotrzebowanie na termomodernizację jest największe. Przewiduje się też, że kumulacja wniosków po otwarciu spowoduje znaczne opóźnienie w realizacji. Niemałe problemy sprawiło to również firmom, które uczciwie wykonywały swoją pracę i tak, całe szczęście, takie również są. Zostały one pozbawione przychodów na ponad kwartał, sprzęt się kurzył, a piece, które mieli do tej pory na stanie, z uwagi na nowe regulacje mogą okazać się bezużyteczne. A jako wisienka na torcie nagłośnione zostały praktyki oszustów, co definitywnie obniża zaufanie beneficjentów względem firm, a to odbija się już na całym biznesie. Co waszym zdaniem w takiej sytuacji można było zrobić lepiej? Chętnie poczytam wasze pomysły. Zbierając to wszystko do kupy, trzeba przede wszystkim powiedzieć, że czyste powietrze służy nie tylko beneficjentom programu, ale nam wszystkim, podnosząc jakość powietrza i standard życia w społeczeństwie. Fakt, że program mimo zmian u władzy trwa od 7 lat i pewnie jeszcze kilka potrwa, tylko utwierdza jego użyteczność. Niestety program przyniósł nam również gorzką lekcję od oszustów, a za wszystko jak zwykle musimy zapłacić my, zwykli ludzie i przedsiębiorcy. Pamiętajcie, aby weryfikować informacje, czytać i pytać, nie podpisywać nic pod presją czasu, szczególnie od tych, którzy sami do nas przychodzą, bo jeśli nawet wydają się kompetentni i mili, mogą być to wilki w owczej skórze. Często okazuje się, że handlowcy przemierzają 100, 200, a nawet 300 kilometrów, żeby upolować swoją ofiarę. Jeśli myślałeś o staraniu się o dotację, dobrze sprawdź, z jaką firmą chcesz podjąć współpracę. Jeśli natomiast teraz walczysz o swoje pieniądze, bardzo mocno trzymamy kciuki. Analizując materiały, zauważyliśmy, że jest bardzo dużo osób, które domagają się sprawiedliwości i głęboko wierzymy, że będzie ona w końcu po dobrej stronie. W tym odcinku to już wszystko. Subskrybujcie kanał Globuzz, by być na czasie. Niedługo kolejna dawka ciekawych materiałów ze świata. Do zobaczenia.